Spotykamy się, aby być świadkami oznaczenia dębu przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w latach 1990-1995, laureata pokojowej Nagrody Nobla i pierwszego przewodniczącego NSZZ Solidarność, pana Lecha Wałęsę, orędownika pokoju i demokracji.
I dzisiaj są z nami osoby, które były twarzami, które wspierały ideę i które pociągnęły za sobą tłumy. Tak silne, że władza komunistyczna uległa w sposób pokojowy, oddała władzę. To w niewielu krajach się udaje, nam się udało i zapoczątkowało to zmiany w wielu innych obszarach naszej części Europy. Cieszę się, panie prezydencie, że jest pan z nami. Czekaliśmy na ten moment, aby pan osobiście w tej uroczystości uczestniczył. Cieszę, że są z nami także legendy nasze i bydgoskie, ale i krajowego ruchu oporu, które swoje życie narażały, swoją wolność.
Musicie zauważyć, że do końca XX wieku, kiedy walczyliśmy, to jednak w narodach było czuć Pana Boga. Różnego, ale tak z tyłu gdzieś on siedział i nas trochę hamował. Pozbyliśmy się tego w dużej mierze. Drugi problem mieliśmy wtedy, baliśmy się komuny Związku Sowieckiego. To też nas hamowało. Pozbyliśmy się tego. Więc zadanie wasze, no dobrze, w takim stanie rzeczy, no to jak prowadzić narody, kiedy nie ma żadnych hamulców, kiedy nie ma żadnego ograniczenia? Trudne zadanie. Ale tak jak nam się udało pięknie pierwsze zadanie, wierzę w to, że i drugie też się uda.
Proszę Państwa, krótko mówiąc, myśmy po co poszli, o co walczyli wtedy? Z prowokacją, bez prowokacji. Walczyliśmy, najszerzej mówiąc, o prawa człowieka, o prawo do zrzeszania się dla wszystkich, o wolność słowa, o przyjaźń wzajemną, o demokrację. I co się okazuje? Kilka dni temu się dowiadujemy, że prawa człowieka w Polsce nie odpowiadają możnowładcom dzisiejszym, przeszkadzają w sprawowaniu przez nich dyktatorskich rządów. Smutna to refleksja, bo się okazuje, że Rosja Putina nie znosi praw człowieka i państwo, nie Polska, państwo Kaczyńskiego nie znosi praw człowieka.